Witajcie. Wiosenna aktywność nas cały czas miłości. Więc... Więc cóż, trzeba zaatakować kolejny ciek. Po części w tym cieku już byłem niedawno, ale teraz spenetruję kolejną część, kolejny odcinek. Mam kłopot, bo nie wziąłem dzisiaj uchwytu na kamerę. Wziąłem samą kamerę, no ale jakoś sobie poradzimy. Mam skrzynkę na złom, o, magnetyczkę. Niektóre śmieci zabiorę, niektóre nie. Na dzień dobry. No, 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 no. Już prawie uciekło. Flamingówka, wprawdzie nie wiem, czy aluminiowa. Pozdro, Artur. Jakieś gacie na krzakach. Jakiś przepust. Jemioła, słoneczko, D trzy, witamina. Wszystko co trzeba jest. No i oczywiście wszechobecne śmieci. Zanim wejdę do wody, pozbieram te kolorowe śmieci. Niektóre przynajmniej. O. No to lecimy. Grząsko. Może się coś wydarzy, a może się nic nie wydarzy. Pełno mułu. Ping-pong czy jajko? Jajko podobne. Do bazy. Kamienie i muł i śmieci. Idziemy w stronę mostku. O, strasznie muliście. A tymczasem pierwszy fant, jakiś taki jakby klocek hamulcowy. Wrzucam do bazy. Jakieś kolorowe przewody. Rurka. Rzut do bazy.
Wszechobecnej opony od traktora Ilony. Czy ona. Ale pancerna blacha się złapała. Fest. Jakaś pancerna bitwa być może miała tu miejsce. Dobra, na razie tu położę. I kolejna sprawa. Nie ma ich w tym samym miejscu. Nie wiem, co to jest, ale wygląda fajnie. I trochę waży. Pewnie więcej tu takich flusie muszą być. O, zapadka. Wyklęty powstań ludu z mułu. O, niby piaseczek, a taki muł. Ptaszki wiosenne dają czadu. Flusie. Kapsle. Piast. Spróbuję uklecić z tego bazę. Kawałek jakichś takich szczypiec.
Jest fortuna. Jest fortuna. Na magnesie można zrobić fortunę. Udało się tym razem. Nasza baza z Piastem i Fortuną. Kolejnych flusi nie będę wam pokazywał. Kolejny fluś. Wykorzystam ten worek na flusie. O, elegancko. I tu wypaczone okiem. Lusterko od Wigry albo coś. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie. To jest najpiękniejszy na świecie flusie. I szkła. A tymczasem pod liśćmi ukrył się flaming. Baza noszona. Git. Baza noszona i ta opona. I kolejny flaming żubrowy. Oczyszczenie z flusi musi nastąpić.
Baza noszona. I lecimy dalej. Jest moliście, choć wydaje się przejrzyście. O, zapadka wujka Władka. Krótki odcinek zrobiony. Było warto. Czasu mało, ale, ale wiecie, aktywność jest pożądana. Wiosną, z początkiem wiosny, w każdej porze roku. A więc to dorobek dzisiejszy, dzisiejszego wypadu. Lustra rowerowe, puszki, klocki. To co zwykle. Śmietnik nieokiełznany. To co, do następnego. Taki tam wypad. Pozdro.